Cześć, witam Was dzisiaj ponownie na moim kanale. Dzisiaj widzicie po tytule, mamy film kolejny już z serii Mierzymy. Dzisiaj na tapetę idzie BONPRIX. Zgadza się, ale z racji tego, że ciuchy bardziej pasowały mi do mojej mamy niż do mnie, stąd też ona dzisiaj wystąpi tutaj z nami na odcinku.
To się okaże.
Teraz możesz się przywitać.
Witam.
I to ona będzie dzisiaj mierzyć te ubrania. Nie wie, co jest w środku, wie tylko mniej więcej, natomiast nic z tych rzeczy nie widziała, więc to będzie takie pierwsze wrażenie.
Tak, adekwatne podobno do mojego wieku.
Tak mi się wydaje. I słuchajcie, mamy partnera tego odcinka. Partnerem tego odcinka jest Letyshops, które Wam polecam wszemi wobec, jeśli chodzi o oszczędzanie pieniążków. Także zanim przejdziemy do odcinka, taki krótki disclaimer, pokażę Wam, jak zaoszczędzić trochę grosza, a potem przejdziemy do mierzenia. Słuchajcie, tak naprawdę ponownie chciałabym Was zaprosić na stronkę Letyshops, dlatego że jest tutaj ogrom rabatów. Powiem Wam szczerze, że ostatnio tak przeglądałam i faktycznie mają dużo większe rabaty. I na przykład tutaj jest Bershka, z której ostatnio robiłam Mierzymy. Mamy również BONPRIX, z którego dzisiaj robiłam Mierzymy, także jeżeli będziecie chcieli sobie skorzystać, to tutaj możecie sobie przez Letyshops zrobić zakupy i zaoszczędzić. I tutaj akurat jest 4,25% zwrotu z Letyshops. Co więcej, przypominam, że Letyshops też działa na AliExpress. Więc jeżeli chcielibyście sobie zaoszczędzić, to uważam, że to jest genialny sposób. Jak wiecie, ja już z tej stronki korzystałam, ostatnio pokazałam Wam cały proces, jak tutaj zaoszczędzić i jak wygląda cały proces zakupów. Tutaj macie wszystkie sklepy z cashbackiem, możecie sobie zobaczyć, jest ich naprawdę dużo. O, widzę, że eZebrę też dodali, bo ostatnio nie było, 4% jest zniżki. Kurczę, Bershkę też dodali ostatnio, bo jak ja robiłam zakupy, to jeszcze nie było. Bo ja sobie tak sprawdzam, jak kupuję coś. Sephora jest co prawda 2%, ale to zawsze coś, jakby wiadomo, w Sephorze nie na wszystko ten rabat wchodzi. Także tak, słuchajcie. I tak jak widzicie, ja Wam to pokazywałam. Tutaj już mam zatwierdzony cashback, tutaj mam jeszcze nie zatwierdzony, bo rzeczy z AliExpress mi jeszcze nie przyszły. Także tak to wygląda i to faktycznie działa. Jakby wiecie, to jest mało, to są grosze tak naprawdę, bo ja na AliExpress zamawiam bardzo tanie rzeczy, więc to też tam, no ciężko, żeby tam się odłożyło coś więcej, ale będę sobie tutaj teraz sprawdzać i może sobie poszukam jakiegoś fajnego rabatu na buty, także jeżeli będziecie chcieli sobie skorzystać, no to ja polecam, bo faktycznie działa. No i tak, co my tutaj mamy? Otwieramy. Masz tu jakieś nożyczki?
A ja nie potrzebuję nożyczek.
Aha, ty sobie poradzisz bez. Nie, no okej, rozumiem.
Tak.
Dobra, to może ja ci powiem, co masz z tym przymierzyć.
Dlaczego? Ja...
No bo ja ci skompletowałam outfity! Najpierw chcesz sukienkę czy spodnie?
Sukienkę.
I buty też już teraz chcesz, czy później?
No to od razu, nie? To jest...
No to chodź, podejdziemy bliżej. To wyciągaj.
Kolor ładny.
Podlinkuję wam wszystko na dole, będziecie mogli sobie zobaczyć. A jak materiał? Całkiem niezły.
Przyjemny.
Nie podoba ci się? I do tego pasek, nie? Co to za...
To jest rozmiar 34?
Tak, bo wiesz co, BONPRIX ma trochę zawyżone rozmiarówki, to bardziej takie M na L, bym powiedziała. Zaraz to ładnie wystylizujemy. Teraz buty sobie zobacz, ciekawe czy będą dobre.
To są buty do tego? Wybrałaś?
Znaczy ogólnie wybrałam jedną parę butów, która wydaje mi się pasuje do wszystkiego, taka na lato.
35 rozmiar.
Tak, no, więc mam nadzieję, że będą dobre. Ładne te ciżemki, nie? One też nie były jakieś drogie, więc...
Bardzo ładne.
Takie, żeby do biegania, takie wiecie, o.
Nie wiem, jak to wam pokazać, ale one mają takie...
Ej, naprawdę ładne są.
No.
Dobra, to możesz już przymierzyć, proszę bardzo.
Dobra.
Pokaż się.
Tadam!
I co? Jak ci się podoba?
O, jak ładnie!
Może być?
Może być.
Fajna ta sukienka jest.
No. Tylko musiałabym sobie paseczek, bo mam...
Kolor ma bardzo ładny.
Bo ten pasek jest taki.
No ogólnie może go zdejmijmy, pokażmy im, jak to wygląda bez paska, bo ogólnie sukienka jest dostosowana do wyższych osób, słuchajcie. Ale tak też wygląda spoko. Taki bardziej oversize wtedy, nie?
Taki luźniejszy.
Na co dzień. Ej, mi się podoba.
Ale nie jest. Fajna.
Też są fajne.
Bardzo, wiesz, jakie Niuśka wygodne. One tutaj są bardzo szerokie i wysokie, to one dla ciebie by były dobre.
Mi się podobają bardzo te buty.
Mi też się podobają.
Dobra, to teraz kolejna rzecz. Teraz będą spodnie.
O!
Najpierw obejrzyj spodnie, proszę. No wyciągaj, otwieraj.
No ja bym kiedyś mogła ja jej też kupić. Już raz się tu...
Już raczej tak wybrałaś, że są fajne, tylko będą chyba za duże, dużo za duże.
Jaki to jest rozmiar?
Wiesz co, nie wiem.
Już ci mówię. 38.
38 MK. Ale no możesz przymierzyć. Poczekaj, jeszcze bluzka. Stój. I jeszcze bluzeczka do tego. Kurczę, fajne.
Nie no, przecież widać, że za dużo.
Nie wiem, przymierzysz się okaże. Najwyżej będą. I taka bluzeczka do tego.
O, jaka ładna.
Pokażę.
Ten.
Taki materiał sztuczny troszkę, nie?
No.
Ale może nie będziesz się pocić w tym, może...
Jak ta lajkra taka.
No, dobra, przymierzaj. Ej, no ogólnie nosisz 38.
Nie noszę, spodnie mam 36.
Od kiedy?
Ja zaraz wam coś pokażę. <laughs> Szkoda, że nie są XS-ki, bo są zajebiste.
No, moja wina, że ja bym powiedziała, że ty masz spodnie M. Powiedziałaś, że w żadną XS-kę się w spodnie już nie mieścisz.
Nie, w XS-kę się. Nie, ogólnie fajne, tylko za duże. One nie są, mi się wydaje, z wysokim stanem, bo jak ja je podciągnęła, to zobaczcie. Fajne by były, gdyby były mniejsze.
Ogólnie na Bonprixie to raczej kupowane są takie większe rozmiary.
Ale bluzka fajna, ładna, nie?
No, całkiem spoko leży, tylko ten materiał faktycznie taki dosyć dziwny, ale rozmiar jest okej.
Tak.
Masz kolejną bluzkę, obejrzyj, proszę. Ogólnie to jest MK, ale wypada jako L na XL, nie?
Tych spodni. A bluzka, co to jest za rozmiar?
No, też mi tak... A zobacz.
Bluzka jest w rozmiarze 36 na 38 i faktycznie tak wypada.
Tak.
Taka zwykła, klasik trochę taki.
No, taka z koroneczką.
Jaki to rozmiar? To jest, słuchajcie, rozmiar SK. 38 na 40, tak? Europejskie 36 na 38.
Dobra.
To jest taki klasyk, nie? Jakby nie patrzeć, ale ma fajny materiał.
Właśnie chciałam powiedzieć, że to nie jest taka bawełniana bluzeczka, tylko z namieszką jakiejś lajkry.
Słuchajcie, w ogóle jeśli wracając do tych spodni, to one kosztowały najwięcej, bo właśnie sprawdziłam fakturę, bo kosztowały stówę. Czy te spodnie są warte stówkę? No nie wiem, tak szczerze mówiąc, są okej, ale mam wrażenie, że po dwóch, trzech praniach będą lekkie wycieruszki. Może być?
No, zobacz, ładnie leży.
Tak, i
Idealnie i biust tak ładnie przykrywa, przylega tutaj, nie ma się co pod wierzchu.
ramionczka są regulowane, nie musicie się martwić, więc też super.
Tak, to mi się też podoba.
No widzisz.
Jeszcze coś jest?
Tak, jeszcze jedna bluzka.
O!
O, wrzuciłam.
Wszystko bardzo ładnie. O, jaka śliczna.
O.
Co ona taka wielka też?
Nie wiem.
O, jest prześliczna.
A to jest, jaki to jest rozmiar?
Słuchajcie.
Też jest 36 na 38. Po prostu BONPRIX robi takie dla kobiet, nie dla wieszaków, tylko po prostu dla kobiet. Te rozmiary.
Ale to jest fajne, fajne, tylko taka...
Przymierz.
Przymierzę.
Taki nietoperek.
Tak.
Fajnie, bo nie prześwituje, a ja bardzo zwracam na to uwagę przy białych ubraniach, bo mnie to zaraz denerwuje, jak prześwituje coś. A masz czarny stanik na sobie, więc naprawdę jest dobrze.
Powinien, tak, to nie widać go, nie?
Tak, jest naprawdę dobrze. Mamuś, wychodzisz z kadru.
Bluzka jest bo chciałam się przejrzeć, tu mam lusterko, też chciałam się zobaczyć. Podoba mi się bardzo ta bluzka, jest luźna, jest fajna, z fajnego materiału, ale ogólnie podoba mi się.
Ładna jest i ten i też regulowane ramionczka dla, uważam, że to jest ważne, no bo jednak no kobiety mają różne gabaryty biustowe i...
Tak jest, niektóre mają mniejsze, większe i to tak fajnie leży. Sitodruk, mam nadzieję, że po pierwszym praniu nie zejdzie.
Odwróć się. No, naprawdę i fajnie, bo jest taka dłuższa, więc jak ktoś nie lubi jakichś krótkich, żeby było widać, nie wiem, biodra czy coś.
Czy dupki, żeby nie było widać, żeby to wszystko było zasłonięte.
Tak. Uważam ogólnie, że BONPRIX jest bardzo fajnym sklepem dla dojrzałych kobiet, po prostu.
Dla dojrzałych i mnie się wydaje, takich bardziej okrąglejszych, tam się dużo więcej takich rzeczy znajdzie.
Ogólnie rozmiarówka w Bonprixie kończy się na 50-52.
O!
Więc naprawdę mają duży wybór właśnie dla takich większych kobitek. No i widać, że te kroje są takie bardziej ukrywające, że tutaj tu luźniej.
Luźniejsze.
Tak, tak, dokładnie. A co Ci się podoba najbardziej?
Najbardziej ta bluzka.
Wszystkiego?
Tak.
No to mnie jest...
I buty.
No, buty.
I są mega wygodne.
I 35 to faktycznie 35, bo mama ma z tym problem.
35, tak.
Więc faktycznie ta rozmiarówka butowa odpowiada prawidłowym rozmiarom. Zadowolona?
Tak, bardzo. Dziękuję.
Także tak, słuchajcie, tak wygląda Mierzymy z mamą. Tak wyglądają ciuchy, które ja dla niej wybrałam. Jeżeli zbierzemy... Ile łapeczek w górę? Tak, myślę, że tak lekką ręką 3000?
Nie wiem. Tak?
Tak, no.
Dobrze, to 3000.
3000 łapeczek w górę i mama wybierze dla mnie ubrania z jakiejś sieciówki. Chcieliście H&M. Wydaje mi się, że to będzie jeden z lepszych wyborów.
Więc...
Ale to ja wybieram dla niej.
<laughs> Dobrze, dziękujemy Wam bardzo za dzisiaj. 3000 łapeczek w górę i widzimy się w następnym odcinku.
Było miło. Ale to nie jest dużo, 3000.
Jest sporo jak na mój kanał. Także za dzisiaj już Wam dziękujemy, a my widzimy się niedługo w następnym odcinku.
Bardzo.
Koniecznie pamiętajcie, żeby zajrzeć do opisu, zobaczyć sobie te ubrania na stronie i skorzystać z Letyshopu, bo...
Ale to ceny, wszystko jest podane, tak?
A oczywiście.
Bo właśnie się zastanawiam, ile taka bluzka by mnie kosztowała, jakbym chciała sobie ją kupić.
Albo 28, albo 35 zł.
No to nie są duże pieniądze.
Tak, bo ceny są bardzo przystępne, no. Także tak, moi drodzy, koniecznie pamiętajcie o Letyshops, zaoszczędźcie sobie troszkę pieniążków i my widzimy się już niedługo.
Łapka w górę.
Także dziękuję Wam za dzisiaj. Pa! Pa!